Na rozległych równinach Mazowsza, gdzie wschodni wiatr kołysał złotymi łanami pszenicy i żyta, Stanisław Nowak stał przy oknie swojego imponującego dworu, obserwując gospodarstwo sąsiada. Jego własne ziemie ciągnęły się po horyzont, wypełnione nowoczesnymi maszynami i systematycznie ułożonymi uprawami. Jednak to nie widok jego własnego sukcesu przykuwał jego uwagę, lecz niewielkie, ale niezwykle urodzajne gospodarstwo Jana Kowalczyka. Stanisław zacisnął pięści, gdy kolejny samochód zatrzymał się przed skromnym domem sąsiada. Kolejny handlarz z Warszawy, bez wątpienia zainteresowany słynnymi serami Kowalczyka. Jak to możliwe, że ta mała farma, prowadzona przestarzałymi metodami, przyciągała więcej uznania niż jego nowoczesne przedsiębiorstwo rolne? Panie Nowak, głos jego asystentki wyrwał go z zadumy. Pan Wilk czeka w gabinecie. Mateusz Wilk, jego prawnik, siedział już przy mahoniowym biurku, przeglądając dokumenty. Mam interesujące informacje, powiedział, gdy Stanisław wszedł do pomieszczenia. Znalazłem coś w starych aktach własności. Stanisław usiadł naprzeciw niego, jego oczy błyszczały z zainteresowania. Mów, to sięga trzech pokoleń wstecz. Twoja rodzina kiedyś była właścicielem wszystkich tych ziem. Część została sprzedana rodzinie Kowalczyków w trudnych czasach. Ta informacja uderzyła w Stanisława jak grom. Jego dziadek nigdy o tym nie wspominał. Czy to możliwe, że jego obsesja na punkcie gospodarstwa Kowalczyków miała głębsze korzenie? Tymczasem na sąsiedniej farmie Jan Kowalczyk pracował w swoim serowym warsztacie. Jego ręce, spracowane latami pracy, poruszały się z precyzją i wprawą przy formowaniu kolejnych krążków sera. Tradycyjne metody, przekazywane z pokolenia na pokolenie, były sekretem jego sukcesu. Tato, w drzwiach stanął jego syn, Piotr, który przyjechał z Krakowa na weekend. Musimy porozmawiać. Jan spojrzał na syna z niepokojem. Piotr, jako prokurator, rzadko przyjeżdżał w środku tygodnia. Coś się stało? Zauważyłem dziwne ruchy wokół dokumentów własności naszej ziemi. Ktoś się nimi interesuje w urzędzie. Jan westchnął, odkładając narzędzia. Nowak, powiedział cicho. Od miesięcy czuję jego wzrok na naszej ziemi. Ale co może zrobić? Wszystko jest legalne i uczciwe. Piotr pokręcił głową.
Ojcze, czasami uczciwość to za mało. Musimy być czujni. Wieczorem, gdy słońce zachodziło nad Mazowszem, dwie rodziny siedziały przy swoich stołach, nieświadome, że ich losy są już nieodwracalnie splecione. Stanisław planował swoje następne kroki, podczas gdy Jan modlił się o spokój i sprawiedliwość. Piotr zaś, stojąc przy oknie rodzinnego domu, wiedział, że nadchodzą trudne czasy. W powietrzu wisiało napięcie jak przed burzą. Historia dwóch rodzin, zakopana głęboko w przeszłości, miała wkrótce wypłynąć na powierzchnię, przynosząc ze sobą lawinę wydarzeń, których nikt nie mógł przewidzieć. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i dać lajka. Napisz, z jakiego miasta nas oglądasz. Jedziemy dalej. Piotr Kowalczyk siedział w archiwum miejskim w Warszawie, otoczony stosami pożółkłych dokumentów. Już trzeci dzień spędzał urlop na przeglądaniu starych aktów własności i zapisów gruntowych. Jako prokurator w Krakowie wiedział, jak nawigować w gąszczu prawnych dokumentów, ale to, co odkrył, przekraczało jego najśmielsze przypuszczenia. To niemożliwe, wyszeptał do siebie, wpatrując się w dokument sprzed 70 lat. Według zapisów transakcja między rodzinami Nowaków i Kowalczyków była znacznie bardziej skomplikowana niż zwykła sprzedaż ziemi. W tym samym czasie Stanisław Nowak prowadził spotkanie w swoim gabinecie. Przed nim stał młody specjalista od marketingu, prezentując wykresy spadającej sprzedaży produktów z jego gospodarstwa. Konsumenci coraz częściej wybierają produkty ekologiczne, tradycyjne, tłumaczył specjalista. Gospodarstwo pana Kowalczyka stało się symbolem takiej produkcji w regionie. Stanisław poczuł, jak jego twarz oblewa się czerwienią. Symbolem? Ta mała farma? A co z moimi inwestycjami w najnowocześniejsze technologie? Trendy się zmieniają, panie Nowak. Ludzie szukają autentyczności, historii. Historii? Stanisław zaśmiał się gorzko. Och, historia jest bardziej skomplikowana niż myślisz. Na farmie Kowalczyków Jan pokazywał grupie studentów rolnictwa proces produkcji sera. Młodzi ludzie z zachwytem obserwowali jego pewne ruchy i słuchali opowieści o tradycjach przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Sekret nie tkwi w maszynach, wyjaśniał Jan, ale w zrozumieniu ziemi i szacunku do natury. Każdy ser opowiada historię, historię łąk, na których pasą się nasze krowy, historię ziół, którymi się żywią.
Wśród studentów była Helena, córka wpływowego warszawskiego restauratora. Jej oczy błyszczały z podekscytowania, gdy robiła zdjęcia i notowała każde słowo Jana. Wieczorem, gdy studenci odjechali, Jan otrzymał telefon od Piotra. Ojcze, znalazłem coś ważnego. Nie mogę rozmawiać przez telefon, ale przyjeżdżam jutro. Coś złego? Zaniepokoił się Jan. Nie, wręcz przeciwnie. To może być klucz do wszystkiego. W swojej posiadłości Stanisław przeglądał stare albumy rodzinne. Czarno-białe zdjęcia pokazywały jego dziadka stojącego przed znacznie większym gospodarstwem. Na jednym ze zdjęć dostrzegł coś, co sprawiło, że jego serce zabiło mocniej. Jego dziadek stał obok dziadka Jana, obaj uśmiechnięci, trzymający jakiś dokument. Tymczasem Helena, po powrocie do Warszawy, rozmawiała ze swoim ojcem o gospodarstwie Kowalczyków. Tato, musisz zobaczyć to miejsce. Ich produkty byłyby idealne dla naszej nowej restauracji. To właśnie ta autentyczność, której szukamy. Jej ojciec, Andrzej Wiśniewski, właściciel sieci ekskluzywnych restauracji, zamyślił się. Wiesz, że Stanisław Nowak od lat zabiega o kontrakt z nami, ale tato, to nie to samo. U Kowalczyków czuć prawdziwą pasję, tradycję. To historia, której nasi klienci szukają. W ciemnym gabinecie swojego dworu Stanisław patrzył przez okno na migoczące światła w domu Kowalczyków. Stare zdjęcie leżało przed nim na biurku, a w jego głowie rodziła się myśl, być może rozwiązanie jego problemu leżało nie w konflikcie, ale w czymś zupełnie innym, czego jeszcze nie potrafił nazwać. Piotr przyjechał do rodzinnego gospodarstwa wcześnie rano, trzymając teczkę pełną dokumentów. W kuchni zastał ojca przygotowującego śniadanie. Zapach świeżo parzonej kawy mieszał się z aromatem domowego chleba. Spójrz na to, ojcze. Piotr rozłożył na stole pożółkły dokument. To umowa między naszymi rodzinami sprzed 70 lat. Ale to nie była zwykła sprzedaż. Jan nachylił się nad dokumentem, jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. To umowa partnerska? Dokładnie, Piotr pokiwał głową. Dziadek Stanisława i nasz dziadek byli wspólnikami. Gospodarstwo miało być prowadzone wspólnie, łącząc nowoczesne metody Nowaków z tradycyjnymi technikami naszej rodziny.
W tym samym czasie Helena Wiśniewska prowadziła prezentację w głównej sali konferencyjnej restauracji swojego ojca. Na wielkim ekranie wyświetlały się zdjęcia z gospodarstwa Kowalczyków. To nie tylko producent, to historia Polski na talerzu, mówiła z pasją. Każdy ser, każdy produkt ma swoją opowieść. To właśnie tego szukają nasi klienci. Autentyczności, tradycji, jakości. Andrzej Wiśniewski obserwował reakcje swoich menedżerów. Widział ich kiwnięcia głowami, błysk zainteresowania w oczach. Jego córka miała rację. To było coś wyjątkowego. Na farmie Nowaków Stanisław siedział w swoim gabinecie, wpatrując się w stare zdjęcie. Wspomnienia zaczęły wypływać na powierzchnię. Opowieści, które jego ojciec mu przekazał, ale które zawsze ignorował. O tym, jak obie rodziny kiedyś współpracowały, jak ich wiedza się uzupełniała. Przerwał mu telefon od swojego głównego agronoma. Panie Nowak, mamy problem z nową odmianą pszenicy. Nie przyjmuje się tak, jak zakładaliśmy. Tymczasem tradycyjna odmiana u Kowalczyków. Stanisław po raz pierwszy nie poczuł gniewu na wzmiankę o sukcesie sąsiada. Zamiast tego poczuł ukłucie żalu. Ile można było osiągnąć, gdyby rodziny trzymały się razem? Jan spacerował po swoich polach, pokazując Piotrowi granice gospodarstwa. Pamiętam, jak dziadek opowiadał mi o specjalnej mieszance ziół dla krów. To był wspólny projekt z dziadkiem Stanisława. Jeden znał się na hodowli, drugi na nowoczesnych metodach uprawy. A co się stało? Dlaczego rodziny się poróżniły? Zapytał Piotr. Wojna wszystko zmieniła, westchnął Jan. Gdy rodziny się ponownie spotkały, każda poszła własną drogą. Ale nigdy nie było oficjalnego rozwiązania partnerstwa. Helena po prezentacji siedziała z ojcem w jego biurze. Jest jeszcze coś, powiedziała. Pan Kowalczyk wspomniał o starej recepturze sera, która powstała we współpracy z rodziną Nowaków. Podobno był to najbardziej wyjątkowy produkt w historii gospodarstwa. Andrzej zamyślił się. Może zamiast wybierać między tradycją a nowoczesnością, powinniśmy szukać sposobu na połączenie obu. W tym momencie na biurko Stanisława trafił kolejny raport finansowy. Liczby nie kłamały. Mimo wszystkich inwestycji w technologię, jego produkty traciły na wartości. Konsumenci szukali czegoś więcej niż tylko efektywnej produkcji.
Wieczorem, gdy słońce zachodziło nad polami, Stanisław stał przy oknie swojego gabinetu. W oddali widział Jana, wracającego z pól z Piotrem. Przez moment wydawało mu się, że widzi cienie przeszłości. Dwóch przyjaciół, jego dziadka i dziadka Jana, spacerujących po tych samych polach, planujących wspólną przyszłość. Sięgnął po telefon i długo wpatrywał się w numer Jana Kowalczyka. Może nadszedł czas, aby historia zatoczyła koło. Następnego dnia, wczesnym rankiem, Stanisław Nowak stał przed drzwiami skromnego domu Kowalczyków. Jego ręka zawisła nad klamką, gdy przez myśl przeszły mu wszystkie lata rywalizacji i goryczy. Z wahaniem zapukał do drzwi. Jan Kowalczyk otworzył, a na jego twarzy odmalowało się zdziwienie. Stanisław? Coś się stało? Musimy porozmawiać, Janie, powiedział Stanisław. Jego głos był cichy, pozbawiony zwyczajowej arogancji. O przeszłości, o naszych dziadkach. W kuchni Kowalczyków, gdzie unosił się zapach świeżo parzonej kawy i porannego chleba, dwaj mężczyźni usiedli naprzeciwko siebie. Na stole Jan położył stare dokumenty znalezione przez Piotra. Więc wiesz, westchnął Jan, wskazując na papiery. Znalazłem stare zdjęcie, odparł Stanisław, wyjmując fotografię z kieszeni marynarki. Nasi dziadkowie byli nie tylko partnerami biznesowymi, ale przyjaciółmi. Helena Wiśniewska, która przyjechała na umówione spotkanie z Janem, zatrzymała się w progu kuchni, zaskoczona widokiem dwóch mężczyzn pogrążonych w rozmowie. Piotr, stojący obok niej, położył palec na ustach, dając znak, by nie przeszkadzała. Ta receptura sera, mówił właśnie Stanisław, podobno była wspólnym dziełem naszych dziadków. Łączyła tradycyjne metody twojej rodziny z innowacyjnymi pomysłami mojego dziadka. Jan pokiwał głową. Ojciec często o tym opowiadał. Podobno był to najbardziej wyjątkowy ser w całym regionie. Ale przepis zaginął podczas wojny. Może nie całkiem. Stanisław sięgnął do teczki, którą przyniósł. Znalazłem to w starym biurku dziadka. To jego notatki. Helena nie mogła powstrzymać się od westchnienia. Wszystkie oczy zwróciły się w jej stronę. Przepraszam, powiedziała, wchodząc do kuchni. Ale to może być dokładnie to, czego szukamy dla naszej sieci restauracji. Andrzej Wiśniewski, który właśnie podjechał pod dom, dołączył do zgromadzonych. Co tu się dzieje? Zapytał, widząc nietypowe zgromadzenie. Ojcze, Helena promieniała, chyba jesteśmy świadkami czegoś wyjątkowego. Pan Nowak i pan Kowalczyk właśnie odkryli starą, rodzinną recepturę.
To więcej niż receptura, przerwał Piotr. To symbol partnerstwa naszych rodzin, połączenia tradycji z nowoczesnością. Stanisław spojrzał na Jana. Przez lata próbowałem konkurować z tobą, zamiast zrozumieć, że razem moglibyśmy osiągnąć więcej. Tak jak nasi dziadkowie. Nigdy nie jest za późno, odpowiedział Jan, uśmiechając się lekko. Mamy wiedzę, doświadczenie i rynek, który czeka na wyjątkowe produkty, dodał Andrzej Wiśniewski. Moja sieć restauracji mogłaby być idealną platformą dla waszej współpracy. Helena klasnęła w dłonie. Siedząc, wyobraźcie sobie, tradycyjne metody produkcji połączone z nowoczesnymi technologiami. To byłaby rewolucja w polskim rolnictwie. Stanisław wstał i podszedł do okna. Patrzył na pola rozciągające się przed domem, na miejsce, gdzie kiedyś jego dziadek i dziadek Jana planowali wspólną przyszłość. Po raz pierwszy od lat zobaczył tę ziemię nie jako przedmiot rywalizacji, ale jako przestrzeń możliwości. Janie, odwrócił się do gospodarza, może nadszedł czas, żeby naprawić błędy przeszłości, żeby dokończyć to, co zaczęli nasi dziadkowie. Minął tydzień od pamiętnego spotkania w domu Kowalczyków. W przestronnej kuchni eksperymentalnej, specjalnie przygotowanej w gospodarstwie Nowaków, Jan i Stanisław pochylali się nad starymi notatkami, próbując odtworzyć legendarną recepturę sera. To musi być dokładnie ta temperatura, mówił Jan, kontrolując termometr w kadzi z mlekiem. Tradycyjne metody wymagają cierpliwości. Stanisław przyglądał się z fascynacją. Po latach polegania wyłącznie na maszynach, obserwowanie precyzyjnej pracy rąk Jana było jak odkrywanie zapomnianej sztuki. A moje nowoczesne systemy kontroli temperatury mogłyby pomóc utrzymać ją na idealnym poziomie przez cały proces, zauważył. Helena Wiśniewska, która przyjeżdżała codziennie, by dokumentować proces, nie mogła powstrzymać uśmiechu. To jak oglądanie historii tworzącej się na nowo, powiedziała, robiąc kolejne zdjęcie. W tym samym czasie w biurze Stanisława Piotr przeglądał stare dokumenty rodzinne wraz z prawnikiem przygotowującym nową umowę partnerską. Musimy się upewnić, że tym razem wszystko będzie odpowiednio zabezpieczone, mówił Piotr. Żadna wojna ani kryzys nie powinny już rozdzielić naszych rodzin.
Na polach pracownicy obu gospodarstw zaczęli współpracować przy wiosennych zasiewach. Doświadczeni rolnicy z gospodarstwa Kowalczyków uczyli młodszych kolegów z firmy Nowaka tradycyjnych metod oceny jakości gleby, podczas gdy technicy Stanisława pokazywali, jak efektywnie wykorzystywać nowoczesny sprzęt. Spójrz! Jan wskazał na wzgórze, gdzie pracownicy wspólnie przygotowywali pole pod zasiew. Tak właśnie powinno to wyglądać od początku. Wiedza i doświadczenie obu rodzin, łączące się w jedną całość. Stanisław poczuł ucisk w gardle. Tyle lat zmarnowaliśmy na rywalizację. Nie zmarnowaliśmy, przerwał mu Jan. Każdy z nas rozwinął swoje mocne strony. Teraz możemy je połączyć. Andrzej Wiśniewski, który przyjechał na cotygodniową degustację, był pod wrażeniem pierwszych efektów współpracy. Ten ser, powiedział, próbując kolejny kawałek, ma w sobie coś wyjątkowego. Czuć w nim tradycję, ale jest w nim też jakaś nowoczesna finezja. Helena skinęła głową. To właśnie historia, której szukają nasi klienci. Nie tylko produkt, ale opowieść o pojednaniu, o łączeniu przeszłości z przyszłością. Wieczorem, gdy większość pracowników rozeszła się do domów, Stanisław i Jan siedzieli na ganku domu Kowalczyków, patrząc na zachód słońca nad polami. Wiesz, zaczął Stanisław, od lat zastanawiałem się, dlaczego twoje gospodarstwo mimo swojej wielkości osiągało takie sukcesy. Teraz rozumiem, że sekret nie tkwił w wielkości ani w technologii. A w czym? Spytał Jan z zainteresowaniem. W sercu, w szacunku do ziemi i tradycji, w wiedzy przekazywanej z pokolenia na pokolenie. Stanisław westchnął. Moje maszyny i technologie mogą to wspierać, ale nie zastąpią. W kuchni Piotr i Helena kończyli przygotowywać dokumentację dla nowej linii produktów. To będzie więcej niż tylko ser czy inne produkty rolne, mówiła Helena z entuzjazmem. To będzie symbol tego, że tradycja i nowoczesność mogą się wspierać, nie konkurować. Nagle Jan poderwał się z krzesła. Stanisław, przypomniałem sobie coś. W starej stodole jest jeszcze jedna rzecz, którą powinieneś zobaczyć. W starej stodole Kowalczyków Jan odsunął wielką skrzynię przykrytą płachtami. Stanisław patrzył z niedowierzaniem, jak jego sąsiad wyciąga zakurzony, skórzany notes. To dziennik twojego dziadka, powiedział Jan cicho. Mój ojciec przechował go przez wszystkie te lata, wierząc, że pewnego dnia nasze rodziny znów się połączą. Stanisław wziął notes drżącymi rękami. Przy świetle latarni, którą trzymała Helena, zaczął czytać pierwszy wpis. Dziś rozpoczynamy z Antonim Kowalczykiem nowy rozdział.
Nasze gospodarstwa nie będą już konkurować, ale wspólnie tworzyć przyszłość polskiego rolnictwa. Czekaj, przerwał Piotr, który dołączył do nich w stodole. Jest tam coś o specjalnej mieszance ziół? Stanisław przewrócił kilka stron. Jest. Dokładny opis mieszanki, która nadawała serom ten wyjątkowy smak, ale tu jest więcej. Plany na przyszłość, wizje rozwoju. Helena, która wszystko fotografowała, nie mogła powstrzymać wzruszenia. To nie tylko przepisy i plany biznesowe, to historia przyjaźni, współpracy, wspólnej wizji. Andrzej Wiśniewski, który właśnie przyjechał na wieczorne spotkanie, stanął w drzwiach stodoły. I właśnie to sprawi, że nasza współpraca będzie wyjątkowa. Nie sprzedajemy tylko produktów, sprzedajemy historię, tradycję, pojednanie. Następnego ranka w nowo utworzonym Centrum Badawczo-Rozwojowym połączone zespoły obu gospodarstw pracowały nad pierwszą partią sera według odzyskanej receptury. Nowoczesne urządzenia Stanisława kontrolowały temperaturę i wilgotność, podczas gdy doświadczeni serowarzy Jana nadzorowali proces dojrzewania. Spójrz, powiedział Jan do Stanisława, pokazując mu próbkę sera. Dokładnie taki sam kolor i konsystencja, jak opisywali nasi ojcowie. Helena natychmiast zrobiła zdjęcie tego momentu. To będzie świetny materiał do naszej kampanii marketingowej. Smak tradycji spotyka nowoczesność. Już widzę te nagłówki. Wieczorem na specjalnie zorganizowanej kolacji w gospodarstwie Kowalczyków zebrali się wszyscy zaangażowani w projekt. Stół uginał się od tradycyjnych potraw, a centrum uwagi stanowił pierwszy ser wyprodukowany według odnalezionej receptury. Za przyszłość wzniósł toast Andrzej Wiśniewski. Za połączenie tradycji z nowoczesnością. Za nasze rodziny, dodał Stanisław, patrząc na Jana z uśmiechem. I za mądrość naszych dziadków, którzy wiedzieli, że razem możemy osiągnąć więcej niż osobno. Piotr wstał i uniósł kieliszek. Za nowy rozdział w historii naszych rodzin i naszej ziemi. Na ganku po kolacji Stanisław i Jan stali ramię w ramię, patrząc na swoje połączone gospodarstwa w świetle zachodzącego słońca. Wiesz, Stanisław, powiedział Jan, nasi dziadkowie byliby dumni. Nie z naszych sukcesów biznesowych, ale z tego, że w końcu zrozumieliśmy, co naprawdę się liczy. Tak, odpowiedział Stanisław, że prawdziwe dziedzictwo to nie ziemia ani majątek, ale wartości, które przekazujemy następnym pokoleniom.
Helena, która przysłuchiwała się tej rozmowie, uśmiechnęła się i zrobiła ostatnie zdjęcie dwóch sąsiadów, byłych rywali, a teraz partnerów, patrzących wspólnie w przyszłość. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia rodzin Nowaków i Kowalczyków poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją, klikając w link po lewej stronie. Jeśli historia wam się spodobała, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które pokazują złożoność życia i siłę pojednania. Czekamy na wasze komentarze. Podzielcie się z nami własnymi historiami o rodzinnych tradycjach i pojednaniu.